I następne pytanko tutaj. Ja czytam wszystkie Wasze pytania, wszystkie Wasze listy, tylko czasami odpowiadam <laughs> po czasie, gdyż w międzyczasie, prawda, i nagrywam filmiki dla Was i różne rzeczy, więc tak wygląda praktycznie cały mój dzień. Mam pytanie. Bardzo bliska mi osoba jest w szpitalu po poważnej operacji na otwartym mózgu. Stan jest ciężki i bardzo się martwię. Czy oprócz modlitwy jest możliwość innego wsparcia? Mhm. Tak, oczywiście. My możemy, co my możemy zrobić w danej sytuacji? Energia przekazana drugiej osobie oprócz modlitwy zdecydowanie bardzo mocno działa. Możemy tutaj, ja bardzo, bardzo mocno wierzę w energię właśnie aniołów, archaniołów, Archanioła Rafaela, poprosić o silne wsparcie i ochronę, energię Ojca Pio, o silne takie wsparcie, uzdrowienie przede wszystkim tutaj, więc to jest takie bardzo, bardzo świadectwa działania aniołów, archaniołów są namacalne. Świadectwa działania właśnie tych dobrych, pozytywnych energii są namacalne, więc modlitwa jako modlitwa, ale też systematyczne palenie świecy w intencji właśnie wyzdrowienia przy zdjęciu tej osoby, przekazanie tej energii uzdrawiającej danej osobie zdecydowanie bardzo dużo, bardzo dużo dobrego jakby wnosi i tą energię, energię choroby właściwie tutaj jakby niweluje. Cuda się zdarzają, nie można nigdy odpuszczać, nie można nigdy zostawiać tego, jak jest, nie można nigdy, nie można nigdy tutaj rezygnować w żaden sposób, tylko trzeba po prostu tutaj jakby działać, więc mamy cudowne grono anioł, Archanioła Rafaela, zielon, aniołów Zielonego Promienia, przede wszystkim Ojca Pio, więc tutaj modlitwa, ale też właśnie takie rytuały wzmacniające zdecydowanie działają. Opieka nad, pod, podczas operacji czy po operacji tutaj też jest taka bardzo ważna, wzmocnienie tej osoby jak najbardziej. Więc...